Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Jest piętnaście minut po godzinie dziewiątej. Zaczynamy dzisiejszy temat dla reportera. Dołącza do nas Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry. No i Kasia Prałat idzie od samego rana.
I Bartosz Skopiński również oczywiście jest też.
Też z wami
I jeszcze wy, słuchacze, gdzie jesteście? Zapraszamy. siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta.
zapewne przed radioodbiornikami i tak myślą, zadzwonić czy nie zadzwonić, zadzwonić czy nie zadzwonić.
Zadzwonić, odpowiadam, zadzwonić.
Zdecydowanie zadzwonić. Oczywiście, jeśli macie jakiś ciekawy temat dla nas. Ostatnio w kilku tematach wywiązywały się ciekawe dyskusje. Ja jestem na etapie sprawdzania tematu, który wczoraj zgłosiła nam nasza słuchaczka. Chodzi dokładnie o platformę do transportowania osób na wyższe kondygnacje w przychodni przy ulicy Sikorskiego. Okazuje się, że to nie przychodnia odpowiada za tęże platformę, tylko Zakład Gospodarki Mieszkaniowej. No i wczoraj sprawdzono, okazuje się, że platforma działa. No, jesteśmy na etapie sprawdzania, co dalej z tym fantem zrobić, bowiem okazuje się, że nie wszyscy, którzy powinni z tego korzystać, wiedzą, jak z tego korzystać. Tak więc myślę, że na po weekendzie przygotuję taką szczegółową odpowiedź, co w tym temacie. A z jakimi tematami zadzwonicie, no to przy piątku czekamy na was do dziewiątej czterdzieści pięć. Oczywiście na bieżąco patrzycie, co dzieje się w portalu regionu miedziowe kropka p l. Powiem wam zupełnie szczerze, że wczoraj miałem okazję być na otwarciu jakże no wyjątkowej wystawy w prezbiterium Głogowskiej Kolegiaty. W życiu nie przypuszczałem, że na wyciągnięcie ręki będę miał na przykład narty, na których zjeżdżał swego czasu jeszcze ksiądz Karol Wojtyła, zanim został papieżem. Zobaczę na żywo, na wyciągnięcie ręki buty, w których przechodził górskie szlaki, kajak, w którym brał udział w spływach kajakowych. No już do czego zmierzam? Co, co ja z wami mam? Duszpasterstwo turystyczne księdza Karola Wojtyły. Taką właśnie wystawę od wczoraj można oglądać w prezbiterium Głogowskiej Kolegiaty. Oczywiście to nie jest cały czas otwarte i nie można z ulicy, że tak powiem, wejść i, i to zobaczyć. Natomiast dzięki Legnickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej ta wystawa dotarła do Głogowa dzięki użyczeniu przez Muzeum Archidiecezjalne kardynała Wojtyły w Krakowie. I tak naprawdę z tego, co się wczoraj dowiedzieliśmy, prawdopodobnie po raz ostatni ta ekspozycja wyjechała z Krakowa. Tak więc, żeby ją zobaczyć, będzie trzeba w przyszłości pojechać do Krakowa, ale mamy ją na miejscu, czyli w Zagłębiu Miedziowym, konkretnie w Głogowie. Osoby indywidualne mogą zwiedzać tą wystawę po każdej niedzielnej mszy świętej. Msza o dwunastej trzydzieści, czyli około trzynastej trzydzieści będzie Można już te przedmioty pooglądać. Natomiast grupy zorganizowane mogą się kontaktować telefonicznie. Numer podajemy w portalu pięćset trzydzieści trzy siedemset siedemdziesiąt dwieście dwadzieścia jeden bądź też mailowo klastry małpa l s s e kropka e u i tam można umawiać wizyty, żeby zobaczyć te wszystkie pamiątki po um, um, papieżu Polaku. No, a wystawa będzie prezentowana do szóstego marca właśnie w Głogowskiej Kolegiacie. Podaję numer telefonu, pod którym można się dowiedzieć, jak w grupach zorganizowanych można tą ekspozycję zobaczyć. Natomiast nasz numer telefonu w temacie dla reportera to siedem sześć siedem czterysta czterysta. Wspólnie z Bartkiem i z Kasią czekamy na wasze telefony.
Niezmien- niezmiennie tak to wygląda, że numer się nie zmienił, a, a słuchacze nie dzwonią.
No właśnie, jeszcze nie.
Halo.
Czekamy siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta, pamiętajcie, to ostatni temat dla reportera w tym tygodniu.
Jak podałaś ten numer siedemset sześćdziesiąt siedem, mówię.
Proszę bardzo, już mamy telefon.
Jest telefon. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię z takim e, zapytaniem, czy, kto, e, czy jest możliwość jakoś sprawdzenia, do kogo należy droga tutaj między na Koperniku z Połem, a tym takim centrum Kopernika, co było na Galileusza, bo tam dziura goni dziurę, a już w pewnym momencie jest tak wielka, że całe koło wpada.
Mhm. Tak, tak, wiemy, wiemy o tym.
To, to jest, to jest prywatna własność. No niestety właściciel drogi nie poczuwa się do obowiązku naprawienia tego fragmentu i no tak naprawdę nie mamy wielkiego wpływu na to, czy on to naprawi, czy nie.
Aha.
No bo to jest prywatne, dlatego taki jest problem.
Tak, tam jest nawet, chyba nawet znak zakaz ruchu, teren prywatny, z tego co pamiętam.
Tak. Tam chyba nawet właśnie w ogóle wjeżdżać nie można, nie?
O nie, no wjeżdżać chyba, no nie wiem.
No zakaz ruchu.
Nie, tak, tak, można tam przyjeżdżać, bo tam jest i przecież dojeżdża się do sklepu i do paczkomatów.
Ale to pytanie, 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 czy tam właśnie nie ma zakazu wjazdu?
Mi chodzi na równo? Nie, nie, nie ma.
Okej. Czyli można przejeżdżać przez tę drogę.
Te, ten teren prywatny, o którym Państwo mówią, to zaczyna się tutaj tak jakby za sklepem z Połem, tam gdzie jest też parking prywatny.
Mhm.
Ale tutaj między y, tym centrum Kopernika a sklepem z Połem, to, to mi chodzi o tą drogę, o tą taką wąską drogę.
Ach. Czyli tą, która tam gdzieś później trzeba koło wieżowca jechać.
Tak, dokładnie.
To raczej jest miejska w takim razie.
O, nie, nie.
No, bo tam jest taka właśnie dziura, że no nie da się jej w żaden sposób ominąć, na całe koło wpada, jakby nie patrzeć.
Mhm.
Czyli między sklepem a wieżowcem.
Tak, między sklepem a tym centrum, co kiedyś, te centrum to jest chyba Kopernika, nie wiem jak to tam nazwać.
Mhm.
No Galileusza. Jak się jedzie do Moku od,
Mhm.
Do Maydaya.
od do Maydaya, przepraszam. Jak się jedzie do Maydaya.
Mhm.
Mhm.
No i pierwsza sprawa. A druga sprawa, mam takie pytanie. Od jakiegoś czasu y, mamy nakaz jazdy prosto, z Le- jadąc z Legnickiej nie można skręcać y, tak jakby tutaj do tego centrum, gdzie jest Action, mu, y, Kik i te...
No tak, no.
Tak.
Czy nasza głogowska policja może postawić znak, że zmienili y, rozkład jazdy albo dać kierunek zakaz skrętu w lewo, bo fajnie się wypisuje mandaty, tych jak się stawia znak w krzakach i o, nik- o nikomu się o tym nie informuje.
Organizacja ruchu.
O którym miejscu my mówimy?
O obrońców pokoju.
No, no.
Nie, pani chyba mówi o ulicy Piłsudskiego.
Nie.
Tak?
Tutaj tak, dokładnie. Zjeżdżamy tutaj z Legnickiej w stronę Kopernika.
Z Legnickiej w Piłsudskiego? Mhm.
W krzakach po prawej stronie postawili znak, że jest nakaz jazdy prosto, że już nie można skręcać w lewo, tak jakby do K F C,
Tak. Na parking. Mhm.
Aha.
Józka Komfortu. Tylko że nie dali nigdzie znaku, że jest zmiana organizacji ruchu i stoją sobie na parkingu i y, dają mandaty.
Aha. Czyli rozumiem, że wjazd jest tylko od strony Kopernika.
Nie, wjazd jest jakby od strony Lidla.
A z tej strony jest od strony
Aha, czyli tam.
Ale od strony Kopernika.
Lidla, ale później od Kopernika można tam wjechać, tak.
Aha, aha, dobra.
A no tak, no.
Znaczy, generalnie tak. Przyznam się szczerze, że nawet nie wiedziałem, że ten znak tam jest, że, nie, że jest zakaz skrętu w lewo.
Tak, no nikt nie wie, bo on jest tak w krzakach.
Wielu nie zauważa tego znaku, a on istnieje faktycznie, jest tak bardziej z boku ustawiony.
I, i, czyli czyli przy, przydałby się żółty znak, uwaga, zmiana organizacji ruchu. Oczywiście to nie należy...
Tak, albo na, albo na przy skrę- albo zakaz skrętu w lewo.
Albo zakaz skrętu w lewo. Tak.
Tylko że to w takim razie należy do, nie do policji, tylko do osoby, która w tym momencie zarządza tą drogą.
Mhm. A że jest to krajówka, czyli generalna dyrekcja.
Tak.
Dobrze, zgłosimy, bardzo
To tak.
Na pewno zgłosimy, na pewno zgłosimy.
dziękujemy. Tak.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy.
Pytanie, czy do marca, do zakończenia inwestycji taki, taki, taki znak się uda.
A ile mandatów jeszcze wypiszą?
Przyznam się szczerze, że policji tam ani razu nie widziałem.
Ja też nie, nie zauważyłam, ale faktycznie znak taki istnieje i czasami tam się robi taki mały galimatias.
No ale to słyszysz?
Czyli nakaz jazdy prosto jest, Kasiu, tak?
Tak, nakaz jazdy prosto, niebieski znak.
No bo tam kiedyś był, zanim po, po ten remont, to tam był zjazd w lewo, można było tym specjalnym pasem, nie?
Tak, bez problemu.
Ale teraz jest zmiana organizacji, bo pewnie dlatego, że tamtędy jeżdżą auta.
Bez problemu. Czyli lewoskrętem.
Tak, dobrze.
siedem sześć siedem czterysta czterysta był...
No właśnie ktoś przed chwilą dzwonił, ale się rozłączył.
No już
Ale dzwoni
O,
dzwonię.
znowu.
halo, halo?
Dzień dobry. Ja chciałem w sprawie pana, który wczoraj do państwa dzwonił, żeby sobie pograć gdzieś tego ping-ponga tak zwanego.
Mhm.
Mhm, mhm.
<laughs> Jakby pan ten zechciał sobie przyjechać do Jerzmanowej, to też nie byłoby problemu.
Mhm.
Tam jest sekcja tenisa stołowego, mamy tam i, i dostęp do stołów dla, dla takich ludzi, którzy chcą sobie też i pograć. Nie?
O!
No proszę, a, a pro, proszę nam jeszcze powiedzieć, w jakich dniach i w jakich godzinach można podskoczyć do was.
To tak, poniedziałki, środy, czwartki, godzina od szesnastej zero zero do osiemnastej zero zero.
szesnasta, osiemnasta.
Być może ten pan już gra tam zawodowo, może kiedyś grał, może się tam przyda trochę.
<laughs> Do, li, do, do rozgrywek ligowych.
A, właśnie. Tak jest.
Z drugiej strony mówię, tutaj jest tam taka po prostu e, możliwość pogrania sobie właśnie, przyjeżdżają też i z Głogowa ludzie.
Czyli tak amatorsko też można.
Po, po amatorsku to jest kwota, nie zwala z nóg, bo to jest sześćdziesiąt złotych na cały rok i, i, i można sobie tam
U.
To jak za darmo.
pojeździć.
Tak jak za darmo, kiedyś była i istniała sekcja w Głogowie, niestety, ale już jej nie ma dosyć dawno.
Całe. Mhm.
I, i, i w tej chwili najbliżej to jest albo do Grębocic, albo do Jerzmanowej.
Jerzmanowej.
Tam są dwie.
Czyli całe pięć złotych, całe pięć złotych miesięcznie.
No, no jakby chciał przeliczyć na piwo, to, to, to praktycznie to jest.
<laughs>
<laughs> Fajnie ma pan przelicznik.
Dobry przelicznik.
Tak, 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 panie Maćku, to jest ten przelicznik z drugiej strony marszałek Marian się kłania. Tak.
A kłaniam się, panie Marianie.
Pozdrawiam, cześć, cześć, cześć.
Pozdrawiam.
No, ale namawiam pana, żeby jakby chciał tam pograć sobie, to, to bardzo proszę.
Poniedziałek, środa, czwartek, szesnasta, osiemnasta, sala gimnastyczna Szkoły w Jerzmanowej.
Tak, godzina szesnasta, osiemnasta. Dokładnie w tym miejscu, nie?
No i super.
No.
My miejmy na...
To bardzo dziękujemy.
Kłaniam się.
Pozdrawiamy serdecznie i miejmy nadzieję, że nasz słuchacz, który wczoraj dopytywał o te zajęcia, ma jakiś środek lokomocji, żeby się do Jerzmanowej dostać i po prostu pograć sobie właśnie w pingla.
Pozdrawiamy.
Tak, to już wiem, jakie izotoniki idą w takim razie w ruch po takich <laughs> zawodach. siedem sześć siedem czterysta czterysta jest kolejny telefon. Halo, halo.
Witam, witam. Ja bardzo się cieszę. To ja wczoraj dzwoniłem co do ping-ponga i mi upomnieliście,
Nie,
No.
czyli tenisa stołowego i super, super.
śmialiśmy się, proszę się nie gniewać.
Bardzo się cieszę.
Czyli rozumiem, że pan do Jerzmanowej się wybierze.
No spokojnie, pogoda się robi ładna, nawet rowerkiem można.
No i to mi się podoba, bardzo fajnie, dobrze.
Dobra. Bardzo dziękujemy za ten telefon.
Fajnie, dzięki, pozdrawiam, kłaniam się.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia.
Pozdrawiamy.
Fajnie, że takie przyjemne tematy też się pojawiły w temacie dla reportera.
No i... A ja... A jak? Ping-pong, tenis stołowy, badminton.
O, badminton super sprawa.
Ja bym sobie pograł w takiego, ale takiego, ale właśnie ja bym sobie pograł w takiego w sali z siatką.
Ja też, tylko w tym wietrze. Chyba że w sali, to tak. Aha.
Takiego zawodowego, nie?
No właśnie.
Dobra, siedem sześć siedem czterysta czterysta, my tutaj wciąż czekamy na wasze telefony jeszcze przez najbliższe cztery minuty do przerwy, a później zrobimy krótką przerwę reklamową i po reklamach znowu jesteśmy z wami, więc jeszcze do przerwy możecie zadzwonić, bo jeszcze jest czas i jeszcze śmiało tutaj wybierać numer siedem sześć siedem czterysta czterysta. Sporo ostatnio politycznie się widzę robi bardzo na naszym portalu.
O, newsy z Polkowic, świeżutkie u nas w portalu miedziowe kropka p l.
Tak. Mamy kolejnego piątego kandydata na burmistrza Polkowic.
Tam w regionie będzie najciekawiej, jeśli chodzi o wybory, tak ktoś czuje.
Ciekawe, ilu jeszcze będzie kandydatów.
A myślisz, że tutaj nie będzie?
Tu będzie ciekawie, ale nie aż tak jak w Polkowicach.
Mhm. Ciekawe, ilu będzie ostatecznie kandydatów.
To znaczy, rozumiem, że jak powiedziałeś tu, myślałeś o Głogowie.
Tak, tu, w sensie tu myślałem o Głogowie.
Ale w Lubinie też będzie pewnie ciekawie.
No właśnie.
Ale jestem przekonany, że najciekawiej będzie w Polkowicach.
Tak, bo prawdopodobnie tam chyba będzie
No być może.
Najwię- najwięcej kandydatów, tak.
najwięcej <laughs> kandydatów. No już teraz piątka robi wrażenie, a może to jeszcze nie koniec.
A, a, a cały czas jeszcze aktualny burmistrz oficjalnie nie ogłosił, czy, czy będzie się ubiegał o reelekcję, także może być ciekawie.
Aha, no właśnie.
Znaczy inaczej, na pewno będzie ciekawie. Pytanie, czy będzie merytorycznie, bo to różnie bywało w tych kampaniach wyborczych w latach ubiegłych. Natomiast
Pytanie, czy będzie jakaś debata?
e,
Jak już jest tylu kandydatów, to by się przydało.
no, pytanie, gdzie tych siedmiu pomieścić?
Siedmiu czy pięciu?
Siedmiu?
Chodzą słuchy, że ma być siedmiu.
Aha, <laughs> to, to fajnie zdradziłeś, fajnie, fajnie.
Uhu, ho, ho, aż tyle? Tylu?
No, natomiast jak to będzie przebiegać, zobaczymy. Zobaczymy też, jak wyglądać będzie wiosna w P K O B P Ekstraklasie w wykonaniu piłkarzy K G H M Zagłębia Lubin, którzy za tydzień startują od meczu wyjazdowego z Lechem Poznań. Oczywiście sparingi to nie to samo co liga, ale ze sparingów jest bardzo zadowolony i z postawy swoich piłkarzy na zgrupowaniu w tureckim Belek trener Waldemar Fornalik. Na pięć gier kontrolnych, trzy remisy, dwa zwycięstwa. Drużyna wraca do Lubina zdrowa, bez kontuzji, to też jest bardzo ważne. No zobaczymy, jak to się przełoży na granie ligowe. Już za tydzień y, zaczynają Lubinianie z wysokiego C, czyli od meczu w Poznaniu z Lechem.
Z wysokiego C to zaczną, jak wygrają.
No zobaczymy. No, wczoraj, nie wiem jak to nazwać, z niskiego C? Z,
Z demol. <laughs>
no w sumie de, de, tak,
Zdemolował ktoś coś?
Z demol, no.
tak, tak. Olimpia Sulęcin zdemolowała wczoraj K G H M S P S Chrobrego i wściekły i, i, i żeby nie powiedzieć gorzej,
Ja się nie dziwię.
Szybki.
Ja się nie dziwię trenerowi, że był wściekły.
nie wiem, czy słuchaliście wypowiedzi o dziewiątej, jak, jak emocjonalnie podszedł do tematu i wcale mu się nie dziwię, bo to był mecz o życie tak naprawdę, co prawda jeszcze sporo kolejek do końca, ale jak się przegrywa u siebie z niemal bezpośrednim sąsiadem z tabeli zero do trzech, no to można być wściekłym, bo tak naprawdę jedną nogą Głogowianie są już w drugiej lidze. Tak więc wiele wskazuje na to, że kibice w przyszłym sezonie pierwszoligowych starć nie będą oglądać, choć oczywiście
Ale w przyszłym sezonie więcej zwycięstw może być.
zależy, na jakim poziomie drużyna zostanie zbudowana.
I czy w ogóle zostanie?
Bo przypomnę, że przed tym sezonem blisko dziewięćdziesiąt pięć, jak nie dziewięćdziesiąt siedem procent składu zostało wymienione, zamienione zawodnikami z niższych lig, no i efekt jest taki, jaki jest, czyli przedostatnie miejsce w tabeli. A, no jeszcze sporo grania, ale przy takiej postawie to marne szanse na punkty. Chociaż oczywiście nie skreślamy, siatkarzy będą walczyć, przynajmniej tak zapowiadają. Zobaczymy, jak to wyniknie w następnych kolejkach. Zobaczymy też, co najbliższe minuty pokażą nam w temacie dla reportera.
Czekamy na was, drodzy słuchacze, pod numerem siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta.
Jak najbardziej.
Dzwońcie, zachęcamy, zapraszamy.
Dzwońcie, dzwońcie. E, to, bo tak patrzę na zegarek, jest to dziewiąta trzydzieści, mm, więc zrobimy tak, że zrobimy tą króciutką przerwę reklamową i mam nadzieję, że po niej to już będziecie dzwonić jeszcze chętniej i jeszcze więcej tych telefonów się będzie pojawiać. siedem sześć siedem czterysta czterysta, pod tym numerem czekamy. No to wracamy do dzisiejszego tematu dla reportera i wracamy, mam nadzieję, do waszych telefonów. siedem sześć siedem czterysta czterysta, pod tym numer dzwonicie, pod tym numerem nas informujecie, co jeszcze ciekawego w regionie można zmienić, co jeszcze naprawić można, co jeszcze można, no jeszcze dużo rzeczy można, nie?
Tak. Tak jak na, tak jak na przykład dość obszernie komentujecie Temat dla reportera i informacje z gabarytów na Rycerskiej.
No na pewno.
O!
Tak, bo tu mamy ile komentarzy aktualnie? czternaście. Tak więc rozgorzała dyskusja, jak ktoś napisał, zrobili sobie pszok.
No, taki bliżej jeszcze.
O, osiedlowy.
Tak, osiedlowy pszok sobie zrobili.
Postanowili nie wywozić, tylko kartonami i innymi rzeczami zagracić pomieszczenie na gabaryty. Tak się po prostu nie robi. Robi się tak, że się do nas dzwoni, bo to przed weekendem ostatnia okazja i niespełna trzynaście minut do tego, żeby z nami na żywo porozmawiać. Mamy też zgłoszenie przez jedną informację na radiowego Messengera. Już odpis- odpisałem naszemu słuchaczowi, że tematem się zajmie, zajmę i zgłoszę i zapytam, czy jest szansa, aby sytuację na tej drodze poprawić.
O drogę.
A mowa o drodze jakiej?
W Bytniku.
Mhm.
O, okej.
Gmina Głogów, tak więc. No, a wy wywołaliście do, do tablicy temat wyborów, no to do dwunastego lutego, jak mnie pamięć nie myli, komitety wyborcze muszą się zarejestrować, tak więc nie w najbliższym czasie pewnie będziemy powoli poznawać kandydatów oficjalnych na radnych, na prezydentów, na, na burmistrzów, na wójtów.
To mam jeszcze dziesięć dni. Czy, czy, czyli jeszcze, mówię, czyli jeszcze dziesięć dni mam.
No! <laughs>
Zgłośmy się wszyscy. <laughs>
Ja nie mogę, bo ja w Serbii mieszkam.
A bo ty Serbianin.
Tak, za, gram, za granicą.
Ale możesz przecież do Rady Gminy Wiejskiej się zgłosić.
Gdzie? Jako dziennikarz? No to ty, przecież nie ma opcji.
A kto powiedział, że musisz być wiecznie dziennikarzem?
<laughs> Prawda. Mogę być... Wie...
<laughs> Wiecznie jesteś wspaniały, wystarczy.
Czekaj. Czekaj.
<laughs>
A bardzo ci, bardzo ci dziękuję, Bartku. Próbuję sobie przypomnieć cytat z polskiego filmu i za chwilę muszę sobie go przypomnieć, bo tak mi akurat tutaj pasował.
Łubu-dubu.
<laughs>
To była pioseneczka.
Mój mąż z zawodu jest dyrektorem.
No właśnie.
Prawda?
A ty z zawodu jesteś dziennikarzem.
Można? Można. Tak. Nie, z zawodu w ogóle jestem czymś zupełnie innym.
O!
Jestem samoukiem. Dobrze.
Myślałem, że biegaczem.
Biegaczem takim sobie. siedem sześć siedem czterysta czterysta. Czekamy na was, drodzy słuchacze. Pamiętajcie, że w weekend odpoczywacie. A czego możecie się dzisiaj późnym wieczorem spodziewać u nas w portalu? Na pewno galerii zdjęć z kolejnych studniówek, bo po feriach okres bali studniówkowych wraca. Dzisiaj, jeśli chodzi o Głogów, no to bawią się dwie szkoły. O godzinie osiemnastej i dziewiętnastej rozpoczynają się bale studniówkowe Zespołu Szkół Ekonomicznych i Zespołu Szkół Samochodowych i Budowlanych. Tak więc
Po sąsiedzku.
Kasia aż, aż, Kasia aż się uśmiechnęła, jak powiedziałeś, że ekonomicznych.
dlaczego?
Bo pewnie jej jest bliska ta szkoła.
Tak.
Tak?
Nie ukrywam. Pozdrawiam całe grono pedagogiczne.
Bo to jest taka dzika szkoła.
Oj, pan dyrektor <laughs> chyba by nie, nie był zadowolony.
Ja, ja po, nie, ja pozdrawiam pana dyrektora, bardzo mocno uściski i tak, tak. dalej. E, to, to były takie żarty oczywiście.
No, oczywiście.
<laughs>
Jak to u nas.
Tak jak to u nas. Dobrze, u nas jest też też tak, że jak dzwonicie do nas, to sobie z wami rozmawiamy. A w sumie inaczej. My was słuchamy i notujemy sobie tematy, które dla nas macie. siedem sześć siedem czterysta czterysta, pod ten numer dzwonicie.
A nieraz sobie też rozmawiamy, żeby doszczegółowić pewne sprawy.
I, i żartujemy.
Tak.
Tak.
Bo nieraz trzeba pewne problemy przekuć w żart albo w uśmiech.
O! Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witamy.
Ja z takim zapytaniem dzwonię z osiedla Piastów Śląskich. Nie wiem, czy Państwo tam się orientują, tam za kościołem jest taka wielka dziura.
Nie orientujemy się.
No tam, gdzie y, dzieci zjeżdżali na, sal, na sankach. I tam jest robiony w tej chwili y, taki park z alejkami.
E, to, to nie jest, to nie jest za kościołem.
No, no troszeczkę dalej.
No właśnie. <laughs> To jest tam, jak już się wychodzi na drogę na Szczyglicę.
No prawie, no prawie. I właśnie, i tam powstają takie alejki, prawda?
Tak, tak, tak. Tak.
I proszę zauważyć, że w którymś momencie ta alejka się tak urywa. I teraz, żeby przejść tam do tego domku widmo, że tak powiem, w kierunku tej drogi szutrowej na Szczyglicę, to jak jest zima, to super.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Czy jak jest lato i jest sucho, też super.
Ale tak.
Ale jak to będzie przejść, jak deszcz pada, to tam już błoto po kolana.
No tak, tak, ja wiem.
Czy coś jest wiadomo, czy to będzie dalej kontynuowane, bo tam dużo nie trzeba.
No bo tam jest fragmencik dosłownie, nie? Tam...
Dokładnie tak, dokładnie tak.
E...
Czy jest możliwość gdzieś zapytania, co dalej, czy będzie coś robione, czy też nie?
Zapy- zapytamy się w takim razie, czy, czy tam będzie kontynuowana praca, bo te prace faktycznie nagle tak wystrzeliły i mamy nadzieję, że faktycznie tam coś się zrobi.
No to wygląda na to, że to właśnie chyba nic nie będzie robione, bo yy, ta alejka jest tak urwana i nawet taki krawężniczek jest zrobiony wręcz.
E, to chyba, że tam się zaczyna jakieś pole i wtedy jest problem, bo może to nie jest ich już, już teren na przykład miejski, nie?
No też tak może być też.
To wtedy no to już jest inna sprawa, to już wtedy nie mamy nie, żadnego wpływu.
No, no ale jakby nie było, to też ciekawe, czy to będzie coś robione, czy nie.
To my się postaramy dowiedzieć w takim razie.
Jasne.
Dobrze, fajnie, dziękuję, miłego dnia.
Dziękujemy, pozdrawiamy. Się zastanawiałem na dziurze, bo myślałem, że to dziura w drodze. A to się okazało, że to taka dziura, bo tam jest faktycznie taka dziura, dziura.
Tak.
I tam faktycznie dzieci zjeżdżają sobie.
A dasz radę mi zrobić zdjęcie i to jakoś zlokalizować?
Dziurę? Czy ten parczek? On jest za Budziszyńską.
Parczek.
Jest między Budziszyńską a, a tymi domkami jednorodzinnymi jest taka dość duża przerwa, na której pra- trwały prace. Pamiętasz, jak w, w jakieś rury wymieniali, które szły chyba na Żelazny Most?
No, o teraz tak. No.
No, no to to jest tam. To jest taki plac duży, taki, taki trawnik i tam pole jest między domkami a osiedlem Piastów Śląskich, a szkołą.
Dobra, już jest, wiem gdzie jestem. Okej.
No i tam jest taka dziura właśnie. I tam obok tej dziury powstają takie alejki. I te alejki faktycznie powstały.
No, więc trzeba.
Nie wiem, czy tam nie miało być jakiegoś wybiegu dla psów.
Będziemy sprawdzać.
No, więc my tam się dowiemy, dopytamy w takim razie o to. A ja zdjęcie mogę ci zrobić, to nie jest problem.
O, bar, jeśli nie będzie problemu, Bartku, to cię bardzo poproszę.
Słuchaj.
Teraz ci nie dam rady zrobić, ale...
Nie no, teraz nie.
<laughs> Chociaż Kasia może tu usiąść, ja pójdę. <laughs> Kawałeczek tylko. siedem sześć siedem czterysta czterysta, drodzy słuchacze, jeszcze przez najbliższe pięć minut czekamy na wasze telefony. Przez te pięć minut jeszcze sporo na przykład rzeczy moglibyśmy się od was dowiedzieć. Przez te pięć minut to minimum pięć powinno się pojawić. Ale to też zależy, bo czasami macie jeden taki temat konkretny i długi i na przykład takim tematem w tym tygodniu były właśnie te boksy śmietnikowe, a później dzwonił następnego dnia słuchacz, jeszcze informował o boksie śmietnikowym przy ulicy Poczdamskiej, tak.
Poczdamskiej. To samo się to nie robi, nie?
No jak, samo się przecież.
Same się śmieci wyrzucają niewłaściwie.
Tak. Samo się stukło, samo się pogniotło, samo się wyrzuciło.
Ale samo się nie zadzwoni.
Samosiejki, samosiejki też są.
Do...
siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta, ten numer trzeba wybrać, żeby do nas zadzwonić i zapraszamy, zachęcamy, korzystajcie, jeszcze tylko pięć minut audycji.
Nie możesz kończyć zdania, kiedy ja przełykam kawę, bo później mam problem z tym, żeby coś dopowiedzieć.
A Leszek jeszcze jest.
Aha, no to, to wiesz.
No ja, ja przełykałem wodę akurat.
<laughs> Widzisz, musisz patrzeć, co robisz.
Koledzy, piątek, godzina dziewiąta czterdzieści, to jeszcze nie ten czas.
Kogo, koleża... Słuchaj. Ko- koleżanko, musisz patrzeć, co my robimy, a nie ty gadasz w mikrofon, patrzysz się na ten...
<laughs> Ale... A my mówimy o kawie i o wodzie, Kasia.
No. A o kawie i o wodzie to ja długo nie pociągnę. <laughs> Jakieś śniadanko trzeba będzie zaraz.
Dobrze, dobrze, to wy odpoczywajcie przez chwileczkę, a ja dopowiem jeszcze ewentualnie, drodzy słuchacze, żebyście uważnie słuchali Radia Elka Zagłębia Miedziowego nie tylko do południa i nie tylko o poranku, ale też po południu, zwłaszcza że po południu to odpowiedzi, jak spędzić czas wolny w naszym regionie, a dzisiaj gość w studio jeszcze się pojawi. Zdolny człowiek z naszego regionu, a dokładnie z Głogowa, który ma talent, jaki, no to właśnie po południu się dowiecie trochę więcej na ten temat. Na pewno jest to artysta i na pewno dzisiaj będzie okazja zobaczyć jego pracę, obejrzeć dokładniej, spotkać się z nim, po, podpytać o różne szczegóły.
Czyli, że wernisaż.
Wernisaż, czyli coś, co bardzo, bardzo lubisz, Bartku.
A czemu tak zaznaczyłaś, zaznaczyłaś?
Nie, po prostu mi się uśmiechać chciało na myśl, jakie prace tam się pojawią, bo grafika motoryzacyjna. Moi drodzy, wystawa rysunków Wojciecha Karolczaka i właśnie Wojciech nas odwiedzi dzisiaj.
Da.
O właśnie, tak mniej więcej. Chociaż on wymienił tutaj inną markę, która go najbardziej inspiruje, ale jaką, dowiecie się po południu.
Inną markę? Auto dla czterech dzików. <laughs> Słyszałeś, Leszku?
Tak?
No to przecież.
Jak się, jak się nazywa auto dla czterech dzików?
No.
No Fordzik.
Forcik.
<laughs> Dobrze, drodzy słuchacze, bo my już tu naprawdę czekamy i ostatkiem sił z wami.
No, Fordziki to będą na Punky Reggae Live w kwietniu?
Tak.
W kwietniu.
A taki zespół faktycznie, faktycznie taki zespół jest, Fordziki. E, ulubiony zespół Kasi zresztą.
No, oczywiście.
Kasia jest fanką, psychofanką wręcz bym powiedział. <laughs> Każdy zespół taką musi mieć.
Tak.
Także tak to wygląda.
Psy- psychofankę?
Tak, odbieramy telefon. Halo, halo.
Halo, dzień dobry.
Słucham. O.
Proszę pana, chciałam się zapytać, czy państwo może coś wiecie, czy będzie jakaś modernizacja parku przy ulicy Budowlanych?
A co tam pani chce modernizować?
Bo nie mówiąc o tych oczkach, bo to już nie wiem, to już naprawdę już tyle było telefonów nie przez te ostatnie lata, że już głowa boli. No i że tam ten kwietnik koło tego nowego bloku, tam nic w ogóle nie było w tym roku zrobione, kompletnie nic.
Mhm.
Trawska rośnie, zapuszczone. I tam jeszcze, gdzie się teraz chodzi koło tej tężni, czy będą chodniki może poprawione.
No na wszelkie, no na wszelkie prace to trzeba poczekać.
One krzywe są, te krawężniki wystają. Też by wypadało troszkę ten park poprawić, mi się wydaje.
Mhm. To my będziemy dopytywać, to my będziemy, to my będziemy dopytywać, czy na wiosnę coś planują, bo na pewno jeśli jakiekolwiek roboty ruszą, to w parkach to na pewno na wiosnę dopiero.
Ten taki zaniedbany jest, stary jak świat. No właśnie o to chodzi, bo tam gdzie my słyszeli, że tu się robi coś, tu się robi, a ten park to jest strasznie zaniedbany, tak szczerze mówiąc, naprawdę.
Mhm.
Syf, kiła i mogiła, jak to można powiedzieć.
To, to my przekażemy.
Naprawdę jest brzydki, nie?
To my przekażemy.
I koło tej tężni tam takie powykrzywiane, można się zabić, przewrócić o te y, krzywe chodniki, powyjeżdżane przez traktory i w ogóle pozapadane, nierówne. Można by nawet te same kostki położyć, tylko wyjąć je, wyrównać, jakiś porządek zrobić.
Mhm, mhm. No tak.
Jest brzydko, naprawdę brzydko jest.
No ale mamy nadzieję, że na wiosnę będzie już ładnie, bo to wszystko zarośnie. <laughs> Bardzo dziękujemy oczywiście za ten telefon.
Do usłyszenia.
E, zarośnie będą telefony, że znowu i znowu, że jest za zielono, w sensie, że na przykład tak i, i że te, te, jak to się nazywają te, te, te oczka, że znowu jest brudno i tak dalej, tak.
Będzie zieleń, że kosić trzeba. Oczka? I zarośnięte.
I odbieramy kolejny telefon. Halo, halo?
Dzień dobry. Ja z takim zapytaniem.
Dzień dobry.
Jakim autobusem mogłabym dojechać na ulicę Folwarczną z Alei Wolności albo z Budowlanych?
Z Alei Wolności albo z Budowlanych na ulicę Folwarczną.
Tak, tak.
Mm.
Bartku, ty często komunikacją jeździsz, to
No tak, tylko z Alei Wolności, no to nic nie jeździ przez Aleję Wolności, więc trzeba byłoby się przejść na Sikorskiego i tam wsiąść w autobus. I jakby pani chciała jechać na Folwarczną autobusem z Sikorskiego, to polecam na przykład jechać dziewiątką e, albo zerówką.
Tak. Tak.
E, a dziewiątką na pewno, bo dziewiątka tam się zatrzymuje niedaleko sklepu, zaraz o, obok OK Parku, mm, więc tam miałaby pani najbliżej.
Tak.
Także dziewiątką z, z, z Sikorskiego.
A Sikorskiego. Dziękuję ślicznie.
Tak, tylko z tej, tylko z tej drugiej strony, tam od strony nie ogólniaka, tylko od strony szkoły podstawowej. Wsiąść do...
Dobrze, dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Pozdrawiam.
pozdrawiamy serdecznie.
Także dziewiątką śmiało tamtędy można na pewno, z Sikorskiego. E, a z budowlanych? To chyba nie wiem, tam piątka chyba tylko na budowlanych jeździ teraz.
Może zero.
Albo zerówka. Nie wiem, wiem, że były jakieś zmiany na budowlanych, ja tam z budowlanych to nie, nie jeżdżę często, więc...
Jeszcze informacja dla tych słuchaczy bądź słuchaczek, którzy mają takie pytania, to Biuro Obsługi Pasażera też udziela takich informacji pod numerem telefonu siedemdziesiąt sześć kierunkowy siedemset dwadzieścia cztery sześćdziesiąt trzy trzydzieści, tak więc
O! Potem jeszcze raz, siedemdziesiąt sześć?
tak, siedem dwa cztery sześćdziesiąt trzy
No.
I?
trzydzieści. Biuro Obsługi Pasażera Komunikacji Miejskiej w Głogowie.
Okej. No to w razie W zawsze można dopytać, a gdyby ktoś był tam w tym regionach, okolicach dworca, to zawsze można podejść i tam zapytać też.
Tak jest. Na dzisiejszy temat dla reportera dobiegł końca.
Tak, no jakoś tak szybko minęło w sumie nawet. czternaście minut już do godziny dziesiątej, zatem dziękujemy bardzo za dzisiejszy temat dla reportera.
I zapraszamy na dziewiątą piętnaście w poniedziałek.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.